Give me some sugar.
O. Siema widzowie. Dzisiaj nagrywam odcinek z Arturem. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Taki, taki odcinek, wiem, że tutaj późno, ostatnio był odcinek, ale niestety skupiłem się głównie na ruszaniu shortów, dzięki czemu już wbiliśmy ponad tysiąc subskrybentów. To jest bardzo doskonały wynik, więc będziemy lecieć dalej z tym podwyższać ten wynik.
I, i dzisiaj jest z mojego konta, bo Eryk ma za dużo pamięci w telefonie zajętej.
A dzisiaj sobie pobijamy Piper. Artur Carlos Albert.
Karol Wojtyła.
Girl my name. Jestem pewien wygrany, jak nie, to zmienię, to zmienię postać. Artur jest prosem, jak dobrze już razu mówiłem. Na szczęście mam Star Power na tą mapę, przynajmniej na tą mapę to jest na pewno lepszy Star Power.
No to mapa akurat tak.
Na tą mapę to dużo.
Ale Piper na tą mapę jest tragiczna.
No tam. Ten, takie właśnie przeciwnicy, no to wiesz. Dostał. To dostałem. Dostałem ogłuszacza.
Bierzemy jedną V jeden na koniec?
Niech ci będzie. Na Piper. Ja będę grał się słabo ogólnie, ponieważ ja się wywaliłem na koniec. Wchodzę na wyższy um poziom umiejętności. Okej.
Mam zły gadżet. Bo napad grałem.
Jestem sam. Jestem w dupie. Uciekłem. Nieprzyjemnego momentu. Jesteśmy w dupie. Masz jakiś plan?
Czekaj, robię tak.
Okej, jestem ogólnie tutaj w pozycji, której się nie da wygrać już. A ja już nie żyję. Uciekaj po prostu. Co ty próbujesz? Na twoim miejscu bym po prostu uciekał jak najdalej mogę.
Oku.
No i zadymiarza, bo się wydaje, że Karl nie jest najmocniejszą postacią. Przynajmniej na, na tym typie, który ty grasz. Jak możesz wziąć takiego dobrego tutaj?
Edgay.
Piko.
Edgay napad gramy.
O, napad, jestem gówniany w napad.
A w czym nie jesteś?
W większości trybów.
Rico weź.
O. I do niego mam mega fajnego skina. Takiego. Mam czy jakoś jednego skina? Ja chciałbym tego skina, tego złotego. To jest taki O G skin, on jest mega fajny, lubię O G skina. Ten, który strzela z gemami.
Nie są skill w ogóle.
Ale bardzo stary skin ogólnie.
A ten! Myślałem, że do tego hyperowego ci chodzi.
Nie, tego nie. Ale ten to był chyba jeden z pierwszych skinów w ogóle do Iko, tamten za sto pięćdziesiąt. Ten, który strzela gemami. Przynajmniej ja go da, ja przynajmniej go pamiętam, że już jest długo w tej grze. Może że on się zostanie.
Masz.
Najwyższy poziom. O kurde. Ej, co nam idzie? <laughs> Wydaje mi się, że minimalnie tylko wygrywamy. Jest nasz, on jest w naszej wieży. Chłopiec, skąd próbuje? On, on ma chyba, on jest chyba inny. On chyba jest fanem Realu Madryt. Wiem, zabił mnie. Suckness. Mam coś ściszyć, czy...
Ścisz to.
Otwieramy. O dziesięć milionów, fajnie. Będę zbierał na jakieś kino, który trzydzieści dziewięć. I starów epicki. Nie mogę do Peru, tutaj w ogóle nie gram. Świetnie. Artur Roberta w nagrywanie poubijasz mi trochę zadymiarzy?
To muszę.
Tak.
A nie możemy razem grać po prostu?
Nie. Pogoni sobie jakiegoś kolegę. Może dać, może sobie dać jakiegoś kolegę. Tutaj. To jest chyba do mnie najlepsze miejsce, będę szedł tym bokiem, prawda? Bo moje strzały są takie... To jest Lumi?
Tak, to jest nowa postać.
Ona jest wkurzająca.
A jaka nowa postać nie jest?
Tak. Długa rozmowa. Rozmowa na poziomie, przyszłość, tak. Tak nie odpowiedział mi to fajnie. Tak będzie bardziej logiczne. Ja wolę taką biec w ścianę, od góry z ściany, no bo wtedy więcej zadaję. Ej, Dynamike sobie chyba nie idzie z presją. Dobra.
Nie no, jak to bot.
Mimo, że dookoła goni presja. Zmierzy. Pokaż mi dominację genetyczną. Pokaż mi, kto ma lepszą genetykę.
Czemu zostałem slowa?
Bo mogłeś. Mimo, że dookoła goni presja. I to zwycięstwo. Zabiłem go! Dynamike maksymalny poziom. Ogólnie jestem wielki fan naszego Dynamike, on był najlepszy, kogo mogli, no to już tam jednego fraga. Ale dwa fragi zrobił. Mam gwiazdę gry, to się spodziewał.
Dobra, gramy jeden w jeden na koniec.
To nie jest koniec, to dopiero początek.
pięć minut już mamy. Kto to normalnie będzie oglądał?
Hmm. Koszty. To jest twoje zdaniem trwa odcinek.
To co, dwudziestominutowy będziesz nagrywać?
To jest krótki. Pięciominutowy odcinek to takie coś ogląda. Nie obchodzi mnie, oglądasz pandę, któremu się nie nagrywa, tylko nagra pięciominutowe filmiki. Tak na, zap na zapychę. Słuchaj, nic nie mówić, ale wiem, że pan dzisiaj nie chce nagrywać. Nie powiedzieć, że panda ma pięciominutowe filmiki?
Tak. Siedmiu.
Zmień youtubera. Chłopie, to jest naj... Nie znam, nie znam youtubera, który nagrywał krótsze filmiki w takim razie jeszcze. Wyobraź sobie, że...
A ty nie jesteś youtuberem nawet.
Nie, niezbyt. Ale mam tysiąc subów. To jest wynik ponadprzeciętny.
A ty nie, tak nie wspaniale, bo nie do Stone Girl.
Ma nawet...
Ty już tą drogę zmuszałeś ten Stone Girl, bo to teraz coś mi tam szczekasz. Czekaj, bo ja próbuję na logikę. Zabiłem ich dwóch. O, bo są zniszczyliście. Zabiłem dwa fragi.
Zero.
A zabiłem pięć fragów jednak.
A nie, bo ja patrzyłem na Jessie, jestem upośledzony.
Fajnie, pięćdziesiąt punktów. Świetnie, ej, wbiłem kolejne pucharki, kolejne epicki Stardom.
Ja na,
Świetnie, skin!
ja na multikoncie mam więcej pucharków niż na głównym.
Dobra, nie szczekaj, to jest...
A ja tu wbijałem więcej, to nie jest kupione konto.
A ty wiesz, ile ty grasz, ja gram?
Tak.
No właśnie.
A ty wiesz, że ja gram tylko na głównym?
Wiem, nie, bo to ty swoje konto. Większość twoich kont jest po to, jak była jakaś nagroda, żeby sobie otwierać je.
Tak.
Znam się zbyt dobrze, żeby wiedzieć o tym. Ej, ej, wchodzę w nich na serio. Ej, wchodzę w to na serio. Złam mu nogę. <laughs> No nie, że...
Złamię mu serce.
<laughs> Tak też możesz.
Na nogę mogę.
A ja wchodzę w nich na serio. Co on się poczuwa? On nie wie, co się dzieje. On ma pięć na głowie. On jest taka skibidi. Jestem taki młodzieżowy. On jest taka skibidi i ma taki duży whiz.
Rozwalisz sam?
Nie, ale on już tak. Niestety bym rozwalił. Melodii do mnie oczywiście przyleciało. Jeszcze mam czaka, będzie mogli potem jeszcze czaka wbijać.
To wbijam czeka.
Mam wziąć czaka?
Tak.
Mam go na pierwszym poziomie.
To Google lepszy. Masz golda.
Czekaj, mam czaka? A nie, ja nie wziąłem czaka.
Nie masz czasem na...
Najwięcej pucharków. Na pewno mam na zero pucharków. Nie, to jednak nie mam czaka. Może nie wiem, pewnie nie miałem do wymieniania czaka, ja go nie chciałem.
Przecież to jest zajebista postać.
Powiem Geira.
Jesteś dziwny.
Chyba ty... Geir jest. On ma fajnego wąsa.
Gaylon to jest.
On ma wąs, a ten wąs nie jedną by wiadomo co.
Oj.
Artur, bo jest takie powiedzenie. Ten wąs nie jedną by wiadomo co.
Wąs widział coś, czego miał nie widzieć.
Ten wąs nie jedną by cząstką. Masz taki tekst? Słyszałeś go kiedyś?
Ej, wjeżdżam mu na chatę. Jestem komornikiem. Wjeżdżam na chatę, jestem komornikiem. Świetnie. Świetnie, świetnie. Maksymalny poziom. Ej, wchodzę w to na serio. Uciekaj, nie da się jeszcze mu pokonać. Będę go męczył. Ej, zjechałem prawie całego Darera. Masz? A wiesz, ile miałem H P? pięćset. Maksymalny poziom umiejętności tego utalentowanego zawodnika. O nie, on jest, on, on nabierza na chatę. On jest jak komornik. Nie mogę się ruszać. Już mogę. Wjeżdżam ci na chatę z tym komornikiem. Zniszczyłem ja safe, wiesz. I jesteś gwiazdą gry. pięćset trzynaście. I to jest trudne upełnienie. A ja mam fajną ikonkę profilowego, to jest mega fajna ikonka profilowego.
Ja mam lepszą od Poco za Masterię.
Ej, patrz, gdzie ja mam parku, to mam bardzo dużo skinów. Nie, nie użyję.
Co?
Patrz, gdzie ja mam parku, to mam bardzo dużo skinów.
Robimy porównanie na kolejnym filmiku?
Tak.
Sony Poco Loco? Bo to...
Umie, umiem zrobić takie coś, żeby po boku było opisane i ja mam skinów piecy?
W CapCucie się zrobi.
No to, to wiesz, moi chciał być moim takim, wiesz, jak miał być firmę?
Jak kupisz mi maczugi, to ci mogę zrobić.
Spoko. Mam jeszcze kasę na koncie. Edytuję ci potem ten film, który teraz wrzucimy, okej?
Albo jak będziesz ze mną grał i wbijał Barreya.
Okej, jestem za tym. Ej, co my robimy? A robimy mu wjazd na chatę. Miko nie zleci, a my już zniszczymy jego safe. To była najszybsza runda, jaką ja na razie miałem.
S. trzydzieści sekund.
Nie zjechaliśmy nawet powyżej dwóch minut. Znaczy poniżej dwóch minut nie zjechaliśmy.
Rzadko się po, poniżej dwóch minut. Chyba że ty grasz tak napad długo, tak długo.
Jak ja to zazwyczaj długo. Powiedz, mi się ciężko pokonuje przeciwników. Dobra, idę bokiem, okej? On jest pri, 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 pri. Tomar siedem pięć trzy, on mi imponuje. Mogę ci bijać liga na drugim koncie, to nie jest tak mimo wszystko opłacalne. Albo stał. Ja nie wiem, co się dzieje. Bija tu przed chwili to komornik. Żeby nie co się dzieje. Ej, ej, Primo, nie, on jest duży. To jest big boy Casimir. Big boy Casimir. No, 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 no. Czekaj, wjeżdżam na chatę? Białoruski wjazd.
Na szryką odklejkę.
<laughs> Nie, nie ma odklejki, o co ci chodzi? Wiem na kejkę.
Pri Pri nie żyje.
Podoba mi się jego nick. Imponuje mi. Imponuje mi jako utalentowany zawodnik w tą grę. Ej, w ogóle mnie jeszcze nikt nie pokonał.
<laughs> Co głośno powiedziałeś?
Nie! Wiem. Karma mnie dopadła. Chyba próżność. Uważaj! Idzie Big Joe! Idzie Tomar! Tomar jest agresywny. On jest, on jest jak pies. Brzydki pies.
Okej. Wiesz co mam, czemu? Wiesz co mam kamerę od psa. Wjeżdżam ci na chatę. Wyzywam się. Ale to bym rzucił. Ja workiem ziemniaczków. Musisz. Albo nie. O nie, pokonał cię Finru, Firubos.
Mam ulta chyba.
Imponuje mi nazwą.
Mam pół ulta. Teraz już całego.
Wjeżdżam na chatę. Tak nic tu mówię. Dobra, mam muszę tylko kliknąć. A co wygraj?
Gramy to jeden v jeden, jedenaście minut, dwa, trzynaście minut już jest.
Jeszcze trzy mecze zagramy. Szybkie mecze są, no.
Dobra, jak mi dwudziestą wbijemy, to...
Nie narzekaj w sumie, no bo patrz, Edgar ci bijamy. No dawno w tym meczu nie narzekał.
Ale wiesz, że jakbym sobie, jakbym się chciał, to bym go wbił na tysiąc.
Wiem, niby tak. No jakby mi się chciało, to pewnie bym miał lepsze konto od ciebie.
Hmm, to czemu ci się nie chce?
Nie chce mi się. Nie wiem, taka nie jest taka ciekawa. Nie, nie jest aż taka mega ciekawa, żeby zaciekawić gracza na jakiś przydługi czas.
No w sumie ja długo w to nie gram. Tylko... Ile? Dwa i pół roku.
No właśnie.
I tak w sumie, gdyby nie to, że e, ja wtedy nie grałem prawie w ogóle, to dwa lata w to gram.
Ale wjechał w ognia. Uważaj, przeciwnik jest mocny.
Czemu ja nie mogę atakować?
Przeciwnik jest goatem.
O, bo ten... Ten miał Star Power, że nie, nie, nie ładuje mi się amunicja.
I wchodzę w niego na serio. A poczuł się chłopak. Chodzisko miało. Wjeżdżam się. Wchodzę w to mocno. Hej, łatwo. Ale to długo nie jest klasy. Ten Chester to już cokolwiek ogaram.
dziewięć pasy.
No fajnie, mam to dziewięć. Jeszcze dwa mecze zagramy i na koniec będzie jeden na jeden.
Jeden. Na Colta chcesz czy na Piperkę, czy na to i na to?
Na Piperkę. Jestem
A na to i na to?
Jestem fatalny kot, no to jest tylko sprawa. Po prostu. A gramy jeden na jeden tak knockout? Czy
No, nagrodę.
nagrodę na gwiazdki mi się nie chce.
Ale to się na kile liczy.
No po prostu napad. Ten napad. No napad jest najbardziej... Zabiję tego. Aha, myśli. Ej, chłopowi chyba coś nie wyszło. Jest, na chatę. Słuchaj mnie. Daj mi mocno po ryju.
Czuj respekt. Kurde, nie żyję. Może ja poczuję respekt. Ty, Kasteuszu, nie poczulaj się. O nie, tam jest Rumi, która lubi robić bumi. Nie, wchodzę po nas, o nie. A, zniszczyłem cię. Ej, dobrze nam idzie, prawda?
Hmm.
Raczej wygramy ten mecz. Albo będziemy bardzo blisko, by to zrobić. Jestem gongam. Buźka. Przynajmniej Gilda mówi, że on bardzo boli głowa. Bo to strefa atomowa. A kogo jeszcze idą zboje, którzy mają po kolana miecze. Taki było się jednego. O czym myślisz?
Dobra, i teraz jeden po jednym. Na tym koncie czy na innym?
Na tym już zrób, no.
To wyjść z teamu. O, dobrze, łatwiej.
Okej. O. Nie, zrób ten. Jak to się nazywało? Eee, knockout.
Po co knockout?
Bo knockout będzie szybszy. Mi się nie gwiazdek. Czekaj. Bo knockout jest najszybszym trybem, no to proste.
No właśnie jeden z dłuższych.
Jesteś tutaj? Jak mam cię tutaj naprowadzić? Odeszłeś, odeszedł gad tur tur u.
Czekaj.
Odeszłeś?
Najpierw to jak chcesz ten knockout, to ja ci muszę tą mapę stworzyć.
No, masz rację, no. Bo knockout to jest najlepszy tryb.
Nie. Najgorszy.
Najszybszy moim zdaniem. Po prostu jak umiesz jakkolwiek celować, to to jest najszybszy.
Wyjść z teamu. Bo ja stworzyłem inną mapę.
O.
Totalnie pustą.
To nie.
Nie, nie ty.
<laughs> Nie, ciebie nie lubię.
Już randomo zaprosiłem.
Nie ma dużej różnicy moim zdaniem.
Tylko zmień sobie Star Power, bo tu i tak nie ma krzaków.
No tak w sumie.
Z gadżetem czy bez?
Obojętnie tym gadżetem. Gadżetem sobie jeden taki, jeden taki, no i już to będzie. W sumie jak się rozklepiesz, no bo jestem słaby. Tak, taka są.
Bo przypomnieć mi jeszcze pucharków na Piper?
No, tysiąc na głównym.
<laughs>
Ja Piperkę na hejście wbijałem. Nie wnikaj.
To będzie właśnie mi tutaj.
Tyle ci powiem.
<laughs> Jeszcze jedno. Okej, żeby nie było smutno, zagramy jeszcze jeden taki samy mecz.
Na, na Colta teraz.
Jak ci będzie. Mówię tylko, są dodatkowy karton.
Który Star Power?
Nie mam pojęcia. Ten? Nie, ten będzie lepszy. Czekaj, to tak. I to mamy tak. Nie mam pojęcia.
Star, Star Power.
Co?
Star Power debilu.
Zmieniłem na ten szybki. Nie ten szybki, że szybko biegasz. Bo jakoś tak.
Wiesz, że ja mam sześćdziesiąt tysięcy mastery na Colcie?
A wziąłem mózg.
A ty to robisz?
To jest ten cały props. Ten cały props skibidi? Oła, agresor! Boli cię dupa!
Tak.
A ja mnie nie pokonał.